No i tak po prostu se kręcimy pulpeciki, widzicie? No dobra, no dzisiaj jestem zmęczony. Jestem na kacu, było bailando wczoraj i dlatego potrzebuję zrobienia takiego dania, które ze mnie tego kaca da mi energię, węglowodany, białka. Mam coś w głowie do zrobienia, zwłaszcza że jak widać tutaj składniki są już przygotowane. I to są słynne włoskie, niekoniecznie włoskie, ale Włochy słyną z tego za granicą, zwłaszcza w Ameryce. I to są spaghetti with meatballs, czyli spaghetti z jajami, nie jajami, z mięsnymi kulkami. Składniki: mięso wołowe, mięso wieprzowe, marchewka, seler naczowy, cebula, oregano, bułka tarta, parmezan, mleko, białe wino i wiadomo makaron i wiadomo pomidory. Dzisiaj mam pomidory pelati bio. Pierwsze co zrobimy to jest...
They ask you how you are, you just have to say that.
Co pierwsze robimy? A, kuleczki, meatballsy. Miska duża. Wrzucacie do niej mięso wołowe, wrzucacie do niej mięso wieprzowe. Tutaj przygotowuję sobie miseczkę z wodą na później i mieszamy. Tak po prostu na razie, żeby lekko wymieszane były. Dosypuję troszeczkę oregano. Pyszne oregano di Sicilia. Parmigiano Reggiano. Parmigiano Reggiano. Dużo. Ja lubię dużo. Dobra, tyle wystarczy. Mieszamy znowu mniej więcej, o. Wiadomo. Pieprz na bogato. Sól. Trochę oliwy z oliwek. I trochę mleka. O. Mleko powoduje, że pulpeciki będą takie mięczutkie, że się naokoło smażą, a w środku będą się rozpływać jak masło. I mieszamy całość. Teraz jak tak sobie mieszamy, to nie mieszajcie za bardzo, w sensie, że wyjdzie taka masa zbita, bo wtedy pulpeciki będą twarde, czyli trzeba wymieszać na tyle, żeby składniki się połączyły. Jeszcze trochę mleka bym dolał. Dolałem więcej mleka, ponieważ już wiem, że będę dodawać też bułkę tartą. Ja tak zrobię. Jedna, dwie i trzy. Wszystkie proporcje do tego przepisu znajdziecie pod spodem w opisie. Zobaczmy, czy pachnie. Wiecie co, ja może więcej tego oregano będę dał. Więcej oregano. Jeżeli chcecie, możecie też dać świeże zioła. Albo zróbmy to. Mam tam w swoim <laughs> tym trochę bazylii, trochę mięty i je drobno posiekam.
To nam odda troszeczkę świeżości w te pulpeciki. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy znacie najlepsze sposoby na kaca. Ponieważ tutaj to czuję, że naprawdę nie jest różowo. Wrzucam świeże zioła do środka i mieszam. I teraz przygotujemy słynne soffritto, czyli będziemy aromatyzować oliwę z oliwek słynnymi składnikami jak cebula, seler naczowy i marchewka. Dzisiaj mam cipollotto, to jest ta świeża cebula, nie? Jak się to nazywa po polsku? Dymka, ale dymka mi się kojarzy z nieco mniejszym. Tutaj kroję tylko końcówkę, ale resztę sobie zostawiam. Jak pięknie pachnie. Świeża taka cebula jest dużo lżejsza. Kroję ją na pół. Tutaj kroję w paski. Jak jest sezon i mamy sezon, to używajcie te świeżutkie produkty, właśnie jak świeża cebula, jeżeli znajdziecie świeży czosnek, co wygląda jak taka świeża cebula, jak taka dymka. Łatwiej się trawi, oddaje też swój aromat, lżejszy smak, ale dalej pyszny zapach. Tutaj wlewam bogatą ilość oliwy z oliwek i dodaję już cebulę. Nie chce mi się czekać. Teraz mamy seler naczowy, tak samo jak cebula. Kroję końcówki i kroję go w kosteczkę. Znaczy nie chce mi się, ale... Dobra, nie będę go kroił w kosteczkę, bo <laughs> nie chce mi się. I udowodnię wam tak, że właśnie da się robić fajne dania, nie będąc precyzyjnym, nie? Że nie trzeba wszystko tą finezją, tą precyzją robić. Czasem trzeba, ale nie zawsze trzeba. Tutaj dzieciaki co se rozmawiają, bo nie chce mi się zamknąć okno, bo jest piękna pogoda. Tak naprawdę mam też fajny taras i tak myślałem między sobą a sobą, czy nagrywać odcinki na zewnątrz. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym. Byśmy mogli też grillować. Marchewkę obrałem. Kroję końcówki z obu stron. I tak samo jak seler i tą cebulę, to kroję w kawałki, w kosteczkę w miarę możliwości. W międzyczasie, jakie międzyczasie? Przecież jeszcze marchewkę kroję. O, marchewka do środka. Przyprawiam trochę solą i trochę pieprzem. Niech się to smaży, a w międzyczasie weźmiemy jeszcze za robienie pulpecików. Ja tutaj mam wodę w misce, moczymy sobie palce wodą, w sensie ręce wodą i tak robiąc, mięso nam się nie przyklei do rąk. I teraz też bardzo ważne, bo mówiłem wam, te pulpeciki będą trochę inne. Robimy je małe. We Włoszech, jeżeli traficie na takie właśnie spaghetti with meatballs z pulpecikami, no to te pulpeciki są małe. I to jest klucz do pysznych spaghetti e polpette. Małe pulpeciki, nie jakieś
Olbrzymie, gigantyczne dla wielkiego chłopa. Po prostu też wielki chłop może to zjeść, ale po prostu więcej zje, a nie jeden gigantyczny pulpecik.
Dobra, tutaj obniżę, bo już kiedyś się coś spaliło. Ja polecam, jak już sobie Brudzicie ręce, zrobić trochę więcej tych pulpecików, bo możecie je zamrozić jako surowe pulpeciki, możecie je zamrozić potem, jak je usmażymy w tym wszystkim. Od czasu do czasu mieszajcie ten sofrito, bo inaczej się spali i za chwilę wrzucimy te pulpeciki, które już tutaj, wiesz, zdominowały całą deskę. Zobaczcie, ile tego wyszło. Tutaj sofrito nam się robi, ale jeżeli to dojdzie do temperatury, no to to będzie za późno, czyli w połowie robienia tego sofrito dodamy pulpeciki, to wtedy one się usmażą, sofrito się usmaży i wszyscy szczęśliwi. Na początku są delikatne, czyli co jest ważne, nie mieszać szpatułką, będziemy po prostu samą patelnią mieszać. Widzicie? O, coś takiego. One się też skurczą, czyli śmiało dodajcie tyle, żeby patelnia była w pulpecikach, a resztę zamrozimy. Jak je zamrozić, żeby się nie przyklejały jedna do drugiej? Bierzecie po prostu tackę, papier do pieczenia i kładziecie je daleko od siebie. Tacka idzie do zamrażarnika i tak za godzinkę wyjmiemy je i dajemy je do siateczki. Mam zamrażarkę pełną i teraz mi się nie chce, ja to później po prostu zrobię, kiedy, nie wiem. W międzyczasie, jak mówiłem, nie ruszamy szpatułką, tylko ruszamy patelnią i czekamy, aż nabiorą ładny kolor. Ładny kolor, no to taki kolorowy ze wszystkich stron, lekko opalone. Jak widzicie, pulpeciki puszczają wodę. Ta woda ugotuje nam bardziej to sofrito, które stanie się miększe, a jednocześnie, nie wiem. Ruszamy. Co najważniejsze, nabrały kolor ze wszystkich stron. Co się zgasiło? Jak śmie ta lampa się zgasić? Tada! Wlewamy teraz białe wino. O, zwiększamy troszeczkę moc palnika, a białe wino po prostu nam wzbogaci ten cały smak. Mięso robi się takie słodziutkie, marchewki są słodziutkie, cebula jest słodziutka, seler jest świeży, białe wino da nam troszeczkę takiej leciutkiej kwaskowości. A i do tego dodamy pomidory. Jeszcze co? Mnie się nie chce, bo na pewno bym się poplamił, jakbym to tam zrobił. Ale te pomidory możecie dać do miski. Druga pucha. Ja już wiem, że wy o to mi się za chwilę zapytacie, bo to robi... No i dlaczego tyle krzyczeć? Mateo, czy mogę używać passatę pomidorową? Tak, możecie używać. Smakowo nie będzie aż tak intensywnie, będzie nadal dobre i koniec. Możecie używać, będzie nadal dobre, ale nie aż tak dobre. Do tych puszek dolewam dosłownie odrobinkę wody.
Żeby je wyczyścić. O, wlewam wszystko do środka i widelcem rozmiażdżam, ponieważ pelati to są pomidory w całości. A chcemy je w takie kawałki. Bardziej rustykalne nam to wychodzi i bardziej pachnące. Możecie też rękoma to zrobić, jakby co. Alkohol i wino odparowało. Zmniejszam ogień do taki mały. Wlewam pomidory. Lala, pięknie. Teraz możemy już mieszać szpatułą. Nasze pulpeciki nabrały formę. Te oto pulpeciki razem ze sosem pomidorowym będą się gotować na małym ogniu przez 30-40 minut. Mniej więcej. Dobra, tak naprawdę minęły 45 minut mniej więcej. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Aż się dzieci cieszą. Teoretycznie można by to zjeść tak, jakie jest, pulpeciki w sosie pomidorowym. Ale skoro robimy makaron, no to musimy jeszcze ugotować makaron. W międzyczasie sobie odpocząłem, ale nadal tragicznie się czuję. Pulpeciki gasimy kompletnie. Wodę solimy. Woda, powiedzmy, że szczególnie nie chce mi się czekać po prostu. Woda dosłownie, może minuta brakuje. I wrzucam makaron. I gotujemy, aż makaron będzie al dente, czyli na ząb. Trzeba sprawdzić makaronik z szczypcami. Jeszcze twardy. Podejście numer 2. Lecimy z tym. Bierzemy trochę makaronu. O. Do miski teraz. Trochę sosiku wrząszcz i trochę meatballsów. Widzicie, ten sos bardzo zgęstniał. To oznacza, że możemy wziąć troszeczkę tej wody makaronowej i polać. Jak mamy bardzo gęsty sos, to wtedy używamy wodę makaronową, żeby rozrzadzić, ale jednocześnie połączyć ten sos z makaronem. Woda makaronowa ma skrobie, a skrobie, jak wiemy, lepi wszystko. Słyszycie ten dźwięk? Czekaj, boję się, że się poplamię. Ho, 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 ho. Skoro to jest danie na kaca, na pół kaca powiedzmy, i skoro to jest danie amerykańskie, to ja bym się nie bawił robić jakieś układanki. Ja bym po prostu to zjadł z michy. <laughs> Ale skoro i tak zdjęcie końcowe musi być jakoś ładnie, no to dodaję z miski do miski. Dodajmy jeszcze trochę sosu. Ja nawet do tego sosu trochę tej wody dodam, bo widzę, że jest bardzo zbite. Dolewam sos i meatballsy. Sosu nigdy nie za mało, powiem wam. Tak jak seksu.
Też nigdy nie za mało. Dobrze, co ja tu w ogóle kombinuję? To powinno już być tyle. Trochę bazylii. Moi drodzy, to są moje spaghetti with meatballs, czyli spaghetti z pulpecikami. Spaghetti con polpette. Myślę, że na kaca świetnie się sprawdzą, bo jest węglowodany makaronowe, białko, ser, troszeczkę żółw, będzie super. Możecie to przygotować wcześniej i zamrozić. Polecam, bo kiedy jesteście na kacu, to nie chcę wam się gotować. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne przepisy byście chcieli, abym zrobił. I nie pijcie, nie pijcie. Ja tu sobie spróbuję skąd? Nie mogę to nawet od razu spróbować, bo muszę najpierw ładne zdjęcie zrobić. Czyli najpierw ładne zdjęcie, a potem to spróbuję. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao. Albo nie. W sensie tak, ale spróbuję już te pulpeciki tutaj. Przecież ja jedno zapomniałem. Jeszcze parmezan na koniec. Voila. <laughs> Parmezanu nigdy nie za dużo. Jeszcze tutaj poczułem, że troszeczkę soli. Co ja w ogóle robię? Ten odcinek już powinien się skończyć. No, zjem sobie pulpecika i do widzenia. Tak jak ludzie, którzy zakładają okulary takie, wiecie, jak ktoś nie widzi z daleka czy z bliska, to on ma takie okulary, żeby pozdrawiać ludzi. W sensie, żeby się witać. Witać? Ma takie okulary, do widzenia. I z tym was witam? Dowitam? Zajebiste.